Serwis Książki Czytamy przedstawia dzieło autorstwa Adama Asnyka zatytułowane Do Sokołów. Do lotu, bracia sokoły, rozwińcie skrzydlate hufce, gdzie blask jutrzenki wesoły. Tam dążcie w swojej wędrówce do ciał i duchów rozkwitu, do pełni ludzkiego bytu. Zatoczcie nad naszą ziemią słonecznych polotów kręgi i budźcie tych, którzy drzemią, hasłem wskrzeszonej potęgi i tchnijcie ożywcze moce w smutne dziedzictwo sieroce. Z uczuciem szlachetnej dumy prowadźcie, o przewodnicy, zwątlone, skarlałe tłumy do czystej życia krynicy, aby się rzesze napiły z źródeł młodości i siły. Niech potężnieją ramiona, niech się rozrasta szeroko pierś silną, wolną, wolą natchniona, a męstwem zapłonie oko. Cielesna niemoc niech znika, z nią nędzny duch niewolnika. Z fizycznej siły wykwita sił wyższych czynność społeczna i mądrość w środki obfita i miłość ludzi słoneczna i wielkich poświęceń zdolność za wiarę, ojczyznę, wolność. Więc naprzód, wierna drużyno, w świetlanym kąp się błękicie, a dla tych, co marnie giną, chcąc nowe walczyć życie, z niezłomną wolą postanów przemienić karły w tytanów.